Cześć, witam Was na moim kanale Ciekawe. No właśnie, ciekawe. Dzisiaj przychodzę do Was z podcastem dobrze znanej sprawy, ale chciałabym ją przedstawić z trochę innej strony niż wszyscy ją przedstawiają. Oczywiście proszę o lajki, suby, dziękuję za dotychczasowe i nie przedłużając, przechodzimy do podcastu. A więc Zuzanna M., urodzona 25 kwietnia 1996 roku w Toruniu. Wychowuje ją babcia, najprawdopodobniej z dziadkiem, bądź nie, no różnie tutaj jest, od razu na wstępie różnie, no ale dobra. I z mamą Katarzyną, wykładowczyni historii na Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach. Pani Katarzyna odnosiła sukcesy zawodowe, wydawała książki i artykuły naukowe. Jeździła na konferencje naukowe po świecie, zna 8 języków, jest aktywna zawodowo i odnosi też sukcesy w piłce ręcznej. Jest osobą religijną, ale też twardą dla córki. Zuzanna nie miała zbyt dobrego kontaktu z matką, ale była w nią bardzo wpatrzona. Zuzia uczęszczała do katolickiego gimnazjum, gdzie była bramkarką grupy Top 54 Biała Podlaska. Po Top 54 grała ona w AZS PSW, była powoływana do narodowej kadry V15, ale chyba tam nie przeszła. W roku 2007-2008 Zuzka zostaje mistrzyni Polski. Matka wspiera ją, przychodzi na mecze i treningi, dopinguje ją tam. Ale Zuzia ma być dobrą zawodniczką i dobrze się uczyć, więc Zuzia dobrze się uczy, zdobywa złote pióro. No i pierwszą gimnazjum przychodzi spokojnie, jest skupiona na nauce i sporcie. Ale w drugiej klasie gimnazjum coś się zmienia. Zaczyna być opryskliwa, przestaje się uczyć, nie odnosi sukcesów sportowych, znajomi przestają ją lubić, wyśmiewają ją, różne tam wypisują rzeczy na nią nieładne, nie będę tutaj przytaczać. I gdzieś tutaj w gimnazjum, i gdzieś tutaj w liceum w międzyczasie chcę wspomnieć o Kamilu i o Oli, o których więcej później, ale to jest istotne. Z powodu sytuacji Zuzy i jej zachowania w szkole, matka przenosi ją do innego gimnazjum. No i gdzieś między gimnazjum a liceum Zuza zaczyna pisać wiersze. Dokładnie nie wiem kiedy, dlatego że piszą, że to było 3 lata po śmierci jej ojca. Nigdzie to nie jest potwierdzone, czy ona miała z nim kontakt, czy go w ogóle nie miała, czy może dowiedziała się po prostu o śmierci ojca. W każdym bądź razie zaczęła pisać wiersze i wiem, że na 18. urodziny matka Zuzy wydała i podarowała jej pierwszy tomik 33. No i pierwsza klasa liceum. Zuzka jest lubiana przez rówieśników, dobrze się uczy, nawet jest gospodarzem klasy.
No i znowu, pod koniec pierwszej klasy dzieje się z nią coś złego, zachowuje się jeszcze gorzej, staje się narcystyczna, uważa, że jest lepsza od wszystkich, lekceważy nauczycieli, nie przywiązuje uwagi do znajomych. Jak nie ci, to inni znajomi. Jedni znajomi jej nie lubili, innych wręcz ona przyciągała. Jak sama o sobie mówiła, czy też pisała, bezczelnie młoda, bezczelnie zdolna. W grę zaczął wchodzić alkohol, narkotyki, którymi ponoć częstowała innych, w tym młodszych od siebie, Kamila i Ole również. Wychodziła podczas lekcji, lubiła imprezować, więc potrafiła szybko zorganizować coś na imprezkę, żeby było fajnie. Myślę, że chodziło o wypady gdzieś w plener podczas wagarów, żeby tam coś sobie wypić czy tam zapalić. W gimnazjum ubierała się, ja tak będę troszeczkę wracała tu i tu, no bo mam tak, a nie inaczej informacje. W gimnazjum ubierała się na sportowo, a w liceum zaczęła rozpuszczać włosy, nosić spódniczki. No włosy często ma mieć przetłuszczone i być przepocona. No i właśnie w tym liceum i wcześniej wspomniany Kamil nie zawsze zwracał na nią uwagę z powodu lekkiej nadwagi oraz higieny osobistej. Pomimo ucieczki z lekcji nie miała problemu z materiałem, jaki jest przerabiany w szkole. No, była bardzo inteligentna. No ale Zuza swoim zachowaniem rozkręca się na maksa. Przekracza wszelkie granice, no i w związku z tym jej matka zostaje wezwana do szkoły. Ponieważ nie tylko uczniowie liceum mieli jej dosyć i napisali petycję o wydalenie koleżanki ze szkoły. I myślę, że tutaj byli to uczniowie, którzy dobrze się uczyli. No i rodzice uczniów też zaczęli zgłaszać swoje obawy. No i to pewnie byli rodzice uczniów, którym Zuza imponowała i którymi potrafiła manipulować. Natomiast matka Zuzy twierdzi, że to nauczyciele mają problem, bo nie potrafią zrozumieć jej mądrej córki, że ma z nią dobry kontakt. No tutaj nad tym kontaktem troszeczkę bym polemizowała, dlatego że w każdej rodzinie są jakieś sprzeczki, kłótnie, no ale Zuzka chyba miała mamie za złe, że praktycznie od maleńkiego wychowywała ją babcia, bo matka uczyła się, robiła studia, a babcia najprawdopodobniej miała zatrudnić nianię dla Zuzy, brak ojca. No i to chyba tak te kontakty właśnie dlatego były nie za bardzo. Więc Sąsiedzi też mówili, że często słyszeli kłótnie matki z córką, no ale pamiętajmy, że tak jak Zuza była zbuntowana, powiedzmy no dawała matce w kość, tak była nią zafascynowana. Matka po raz kolejny zmienia Zuzie szkołę, zostaje Zuzie niewielka garstka znajomych, jest to Kamil, Ola oraz kilku innych jeszcze tam kolegów, koleżanek. I tu nie mam dokładnych informacji, ale myślę, że to gdzieś było w przedziale tego czasu i tutaj właśnie tak troszeczkę chciałabym więcej powiedzieć o Oli i Kamilu. Są to znajomi z gimnazjum, co już wiecie, Zuzy. Zuza miała bardzo bliską relację w gimnazjum z Olą. Przyjaźń zaczęła się rodzić w coś większego, większe uczucie. No i rodzice Oli nie za bardzo byli przychylni tej znajomości, więc Ola uciekła z domu. No i tutaj jest informacja, że Ola uciekła z domu, no i Kamil i Zuza pomagają jej w tym i pomagają jej się ukryć w domu Kamila. No, jak to się stało, że oni ją tam ukryli? Nie wiem, no gdzie ojciec, gdzie matka Kamila, nie mam pojęcia. Może gdzieś wyjechali. No i po zaginięciu Oli rodzice zgłaszają na policję, to opowiadają o Zuzie. Ola szybko się znajduje. Rodzice Oli wnoszą przeciwko Zuzie do sądu pozew, oskarżenie o obcowanie z nieletną oraz częstowanie jej i innych nieletnich marihuaną. Zuza przez koleżankę czy też sama instruuje Olę, co ma powiedzieć. Nie wierz w to, co oni mówią. Jeśli nie ma dowodów, to nie ma winy. Do niczego się nie przyznawaj, na wszystko odpowiadaj nie wiem lub nie pamiętam. Powiedz, że pierwszy raz doszło między nami do zbliżenia po 25 listopada 2012. Tego dnia Ola kończyła 15 lat. Przy matce powiedz, że powiedziałaś tak, bo bałaś się, że znów cię skatuje. Nie ma żadnych dowodów. Tą wiadomość Ola zapisała w zeszycie, który mieli mieć później policjanci. Zapisała ona to wszystko w zeszycie, żeby nie zapomnieć. Jak mówił policjant, który przesłuchiwał Olę, ponoć obie ustaliły wersję wydarzeń, a Ola jest pod silnym wpływem Zuzy. O wynikach tej sprawy dowiecie się później. Jak się domyślacie, Zuza i Kamil kolegują się, spędzają coraz więcej czasu ze sobą. Kamil stwierdza, że Zuza, którą uważał za zaniedbaną, jest ciekawą osobą. Powoli ich znajomość przeradza się w coś więcej, jak ja to zawsze mówię. Zakochują się w sobie, bądź Kamil tylko w Zuzie, która, pamiętajmy, świetnie manipuluje ludźmi i potrafi sobie ich owinąć wokół palca. A może też się w nim zakochała. Para spędza też czas u Zuzy, oglądając filmy z przemocą. Kamilowi zaczyna się podobać całkowicie mroczny świat Zuzy oraz jest zafascynowany filmami grozy.
pełne przemocy. Rodzice Kamila, ojciec Jerzy, najpierw policjant, potem pułkownik Straży Granicznej, matka Agnieszka, nauczycielka rosyjskiego. Kamila oczywiście był jedynakiem, dobrze wychowanym, dobrze uczył się. Gdy Kamila znajomość z Zuzą się pogłębia, rodzicom Kamila to się nie podoba i nie ukrywają to przed synem. Próbowali synowi przetłumaczyć, że koleżanka ma na niego zły wpływ, że opuszcza się w nauce i opuszcza lekcje. No ale jak to zakochany nastolatek nie słucha rodziców, którzy bezsilni zabraniali chłopakowi spotykać się z dziewczyną, ale ten był nieugięty. Tak jak ciągle mówię o tym, jak to Kamil był zakochany w Zuzie, ale znalazłam wiersz, który Zuza dedykuje Kamilowi. No myślę, że to jest też wyraz uczuć Zuzy do Kamila. Przepaść. Kamilowi N. Oszaleję ci zaraz, kochanie. Może pójdziemy razem przepaść. Nie przychodzisz. Zostawiasz mi chaos w nieodebranych wiadomościach. Każde słowo jak krok. Drżącym głosem zapisujesz się w mojej głowie. Podobno tylko ja. Podobno, że przecież codziennie z moim imieniem zasypiasz na ustach. Skarbie, nie prześpij życia. Już cię nie będzie. Dziękuję za spadek. Przepadłam. Parę już chyba męczyli rodzice Kamila ciągłymi sprzeczkami, nakazami i zakazami. W pewnym momencie wpadli na pomysł, żeby ich się pozbyć. Było to na rękę obojgu, ponieważ w końcu jakby nie w końcu nikt by im nie zabraniał się spotykać, odziedziczyłby spadek Kamil po rodzicach, czyli ich dom w Rakowiskach, warty 2 miliony złotych. Prawdopodobnie za 1 milion para by podróżowała, a drugi by zainwestowała. No dobra, ale jak tu sobie zapewnić alibi i całą resztę? Para zaczęła planować zbrodnię, którą według nich miała być doskonała. Głównie wszystkim miała zająć się Zuza. To Kamil miał być po co, żeby być? Czy naprawdę był tak pod jej wpływem? Nie wiem. W każdym razie wszystko zaplanowane w nocy z 12 na 13 grudnia 2014. I to jest z piątku na sobotę. Dlaczego ta data? A dlatego, że 13 grudnia Zuzka miała wieczorem mieć wieczorek literacki, miała czytać swoje wiersze, więc nie mogłaby być w Rakowiskach ani Bielska Białej, ponieważ wieczorek miał być w Krakowie. Zuza z Kamilem jadą do Warszawy, aby kupić rękawiczki oraz kombinezony ochronne. W drodze do Warszawy Zuzanna robi zdjęcia w pociągu i wstawia je na swoje media społecznościowe. Są w Warszawie. Dokonali zakupu i czekają na wcześniej już umówionego kolegę, aby zawiózł ich do Krakowa. Kolegę Marcina S. Marcin przyjeżdża do Warszawy z przyjaciółką.
Lindą M. Za zawiezienie Zuzy i Kamila do Krakowa znajomi mają dostać 10 tysięcy. Oczywiście ze spadku, jaki miał Kamil otrzymać, najprawdopodobniej. Marcin i Linda zabierają Kamila i Zuzę nieświadomi niczego. W drodze do Krakowa Kamil i Zuza palą marihuanę. Kamil pisze do matki, że są prawie w Krakowie. W odpowiedzi dostaje, żeby pamiętał, że ma próbną maturę w poniedziałek. No a Kamil odpisuje: wrócę w niedzielę, mamo. Zuza działa według planu i informuje kierowcę tuż przed samym Krakowem, że zapomniała laptopa, w którym rzekomo ma wiersze. Marcin najprawdopodobniej z powodu podwyższenia stawki za podwiezienie zgadza się pojechać po laptopa. Gdy są na miejscu, gdzieś w zaroślach koło domu Kamila przebierają się w kombinezony i rękawiczki oraz mają noże, które Zuza zabrała właśnie z domu dziadka czy ze swojego, no tutaj nie wiadomo. W czasie, gdy się przebierają, przypominają sobie to, co ustalili wcześniej, czyli jak ma to się wszystko odbyć. Wchodzą do domu Kamila. Kamil ucisza psa i chyba zamyka go nawet w łazience. Kierują się do sypialni rodziców. Kamil staje koło łóżka, od strony, gdzie śpi jego matka. Zuzka natomiast od strony łóżka przeciwnej, od przeciwnej strony łóżka, czyli gdzie śpi ojciec Kamila. Tu większość mam informacji, że to Zuzka, ale znalazłam też, że to mógł być Kamil. W każdym bądź razie któryś z nich odlicza 1, 2, 3 i zadają ciosy. Ojciec Kamila broni się i udaje mu się wytrącić nóż Zuzie. W tym czasie Kamil atakował matkę, ale gdy zobaczył, że trzeba pomóc Zuzie, podbiega do ojca i zadaje mu cios w plecy. Natomiast pani Agnieszka, matka Kamila, resztkami sił dostaje się do wyjścia domu. Niestety Kamil już jest za nią. Wciąga ją do środka, zadając jeszcze ciosy i podcinając gardło. Jak sam później powiedział, żeby się nie męczyła. Na górze w tym czasie Zuza próbowała odciąć rękę panu Jerzemu, ponieważ go ugryzła, więc chciała usunąć te ślady, co się nie udało. Para zabrała z domu kilka rzeczy, trochę pieniędzy i laptopa, po którego rzekomo się udali z powrotem. Po dokonaniu makabrycznej zbrodni oraz zabraniu paru fantów, żeby też upozorować włamanie, przebrali się i wyszli z domu, gdzie miał czekać Marcin z Lindą. Ale że długo Kamila i Zuzy nie było, bo około godziny, no wiadomo, no nie brali laptopa.
Tamci odjechali, ale Zuza zadzwoniła i kazała niezwłocznie wrócić. Więc Marcin wrócił z Lindą, mówiąc, że miało to trwać krócej, bo mieli zabrać tylko laptopa. Zuza zaczyna się tłumaczyć, że to wszystko przez kłótnię z rodzicami Kamila. W końcu wszyscy zabrali się do auta i ruszyli w drogę do Krakowa. W drodze powrotnej do Krakowa Marcin i Linda dowiadują się, dlaczego musieli tak naprawdę wrócić do Rakowiska. Oczywiście oboje zdenerwowali się, że zostali wplątani w coś tak okrutnego. No i podobno mieli dostać znowu jakąś tam kwotę za milczenie. Marcin na własne oczy przekonał się, że to prawda, otwierając bagażnik. I tutaj najprawdopodobniej to było na stacji benzynowej. No i w tym bagażniku były ciuchy zakrwawione, rękawiczki, kombinezony. No, odwieźli Zuzę i Kamila do Krakowa, do koleżanki Zuzy, która pochodziła z Bielska Białej też, no ale studiowała w Krakowie. No i około godziny 9, 10 Zuza z Kamilem są na miejscu, otwiera im koleżanka. Byli oni pobrudzeni, okaleczeni. Zuza myła buty, Kamil w ogóle ich nie miał. Zuza ponoć miała później wyrzucić te buty i dowody zbrodni. Do koleżanki, u której przebywali, dochodzą informacje, że coś się stało w Rakowiskach. Dziewczyna zdruzgotana, wstrząśnięta, ale zachowuje zimną krew. Wróćmy teraz do Rakowiska. Jak się okazuje, jeden z sąsiadów słyszał jakieś krzyki kobiety, ale myślał, że mu się to przyśniło. Gdy zaczęło się rozjaśniać, zobaczył on otwarte drzwi do domu państwa N i zauważył ślady krwi na elewacji budynku. Zawiadomił on policję, która przyjeżdża na miejsce. No i zaczynają się zastanawiać. Dwie dorosłe osoby zamordowane, a gdzie syn? Oczywiście w tym czasie na miejscu jest też prokurator, cała reszta, czyli policja z kryminalistyki, laboranci i policja wojewódzka. Policja szybko ustala, gdzie jest Kamil, między innymi dlatego, że na policję zgłasza się Marcin z Lindą i składają zeznania. Więc policja jedzie do mieszkania w Krakowie, Kamil i Zuza zostają zatrzymani. No, Zuza jest zszokowana, ale jest jej tak najbardziej szkoda, że spędzili na wolności tylko 3 godziny. W drodze na komendę Zuza była zadowolona, że to, co sobie zaplanowała, zostało zrealizowane. Zuza, krótko mówiąc, czuła się jak gwiazda. Może, jak donosiły spekulacje, chciała, aby jej wierszami zainteresowało się o wiele więcej osób. Kamil natomiast był wycofany, być może wystraszony i chyba do końca jeszcze do niego nie docierało to, co się stało.
Na przesłuchaniu powiedział tak: czułem się tak, jakbym stał obok i na wszystko tylko patrzył, a moim ciałem władał ktoś inny. Poddani zostali oni obserwacji psychologicznej, oboje byli poczytalni podczas zbrodni. Kamil tak naprawdę dopiero po pół roku w areszcie przyznał, że żałuje, co zrobił. Biegli psychiatrzy ustalili po 8 tygodniach obserwacji, że był zdrów psychicznie, pomagając w brutalnym mordzie własnych rodziców. Był w pełni świadomy. Jednak dopiero kiedy wyzwolił się spod toksycznego wpływu Zuzanny M., uświadomił sobie ogrom zła, jakie wyrządził. Jak wyglądał ich profil psychologiczny, przeczytać można w moich źródłach. Proces trwał około roku. W 2015 roku Sąd Okręgowy w Lublinie skazał Zuzannę M. i Kamila N. za to, że działając wspólnie i w porozumieniu z bezpośrednim zamiarem pozbawienia życia Jerzego N., 48 lat, i Agnieszki N., 42 lata, zadali im po kilkadziesiąt uderzeń dwoma nożami, każdy około 15 cm. Kilkanaście ran ciętych i kłutych całych ciał. U Jerzego N. płuc, naczyń żylnych, tętniczych, przedramion, wątroby oraz krezki jelita cienkiego. A u Agnieszki N. płuc, naczyń tętniczych lewej kończyny górnej oraz wątroby, co skutkowało krwotokami wewnętrznymi i zewnętrznymi oraz anemizacją narządów wewnętrznych, w wyniku których nastąpił zgon pokrzywdzonych. No i tutaj też Zuzanna za obcowanie z nieletnią została skazana na 2 lata w zawieszeniu na 4 lata. Dostała nadzór kuratorski oraz zakaz zbliżania się do Aleksandry. Całkowitego wyroku tutaj nie będę mówić, bo on taki trochę był, no w sumie niekonkretny, bo nawet nie wiedzieli, co i w jakim czasie miało miejsce. No i Marcin został skazany na 1 rok w zawieszeniu na 3 lata i 8 tysięcy grzywny. Linda na 8 miesięcy w zawieszeniu, na 3 lata i 5 tysięcy grzywny. Kamilowi zostało odebrane prawo do dziedziczenia majątku po rodzicach. Kamil chciał, aby ten spadek otrzymała jego babcia i wujek, ponieważ oni byli bardziej zżyci z jego rodzicami. To jest od strony jego matki, a nie jego ciocia i wujek od strony ojca. No i jak się domyślamy, Kamil został sam. Jego chyba nikt nie odwiedza. Natomiast Zuzanna podczas przebywania kary pisze kolejne wiersze, wygrywa konkurs poetyczny. Z tego co wiem, to pracowała w bibliotece więziennej.
Zuzkę odwiedzała też jej mama. Podobno wyjechała do Anglii. Przyjeżdżała do Polski na widzenia do córki, choć z moich najnowszych informacji matka Zuzy przebywa w Białej Podlaskiej, wydaje książki, organizuje spotkania, które ma być niedługo. Czy można było zapobiec tej strasznej tragedii? Czy gdyby Zuzą może wcześniej zajął się jakiś psycholog? Czy dziś byłaby tam, gdzie jest? Zostawiam Was z tymi pytaniami. Do następnego podcastu. Cześć.